Cześć kochani, witajcie w moim kolejnym filmie i dzisiaj mam dla Was, mierzymy z H and M-u i będą to nowości z H and M-u na nadchodzący sezon. Skusiłam się na nową kolekcję. Mm, tak na dobrą sprawę zamówiłam takie bardziej letnie rzeczy, mm, dużo takich sukienek letnich yy, i troszkę takich rzeczy, które można ubrać ewentualnie na imprezę okolicznościową. Tak więc jeśli jesteście ciekawi, co takiego zamówiłam, jak to się prezentuje na Sylwestrze oraz jak można to ewentualnie ograć, zapraszam do tego filmu. Oczywiście na wstępie zapraszam także do subskrypcji mojego kanału. Jeśli film Wam się podobał, to zostawcie proszę łapkę w górę, będzie mi niezmiernie miło. I przechodzę w takim razie do filmu. Pierwszą rzeczą, na którą się skusiłam i właśnie mam wrażenie, że można to mm, ubrać na imprezę okolicznościową, jest to komplet, jest to marynarka i spodnie. Yy, marynarka jest w rozmiarze X S, spodnie są w rozmiarze S. Yy, ona jest lniano-wiskozowa, ta, ta marynarka. I to wzięłam jakby tak pod kątem właśnie, że faktycznie można byłoby to ubrać na jakąś imprezę okolicznościową. Ona ma bardzo ładne, takie delikatne kwiaty, delikatny taki kremowy kolor i już Wam pokazuję spodnie. O, i spodnie też mówiłam, są w rozmiarze S, wyglądają w ten sposób. Tutaj kieszonki. Zobaczymy, bo wydaje mi się, że właśnie na wszelkiego rodzaju imprezy może to się całkiem ciekawie sprawdzić. Ja takich imprez nie planuję, ale może Wy planujecie. Ewentualnie wiecie, do pracy też uważam, że to może być taka spoko opcja, jeżeli macie w pracy taki smart casual. Tutaj też się skusiłam na komplet i tutaj mamy taką ładną koszulę. I wiecie co, podobało mi się to na stronie, natomiast te wzory są takie bardzo babciowate i nie wiem, ale ten materiał jest taki sztuczny. Ja zaraz zobaczę, co to jest. osiemdziesiąt trzy wiskoza poliamid. Ale to jakby nie jest takie zbyt miłe w dotyku. E, dobra, ja Wam pokażę, bo to jest cały komplet, więc tak, tutaj mamy koszulę. Do tego są też spodnie i one są takie, jak było na stronie, e, też w rozmiarze S, koszula była w rozmiarze X S, one są takie lekko rozszerzane, ale szczerze, naprawdę ta jakość mnie jakoś nie powala. I do tego jeszcze wzięłam sobie taką bluzeczkę, taki, taką braletkę jakby, tak, w rozmiarze S i właściwie mogłam wziąć X S K.
Zobaczymy, jak to się będzie prezentować. Też jakby to wzięłam pod kątem jakichś takich właśnie imprez okolicznościowych ewentualnie. Przyznam szczerze, że nie jestem zadowolona. Nie podoba mi się materiał i ogólnie ten wzór jakiś taki jest. Nie wiem, chciałam vibe siedem lat... Chciałam vibe lat siedemdziesiątych, a jakoś takie to jest dość mocno babciowate. No wkładaj się, dziadu, dobra. Tutaj oczywiście nie mogło się obyć bez klimatów plażowych. I w pierwszym rzędzie rozmiar S, taka mm, pleciona bluzka. To jest teraz bardzo modne, bardzo popularne mm, właśnie na plaży, na jakieś wakacje. Ja niestety na wakacje w tym roku nie jadę. Niestety inne inwestycje mnie pochłonęły, a miałam, ale nie pojadę. I do tego są takie spodenki w rozmiarze S. Też takie właśnie szydełkowe, włóczkowe. Nie wiem, jak to nazwać. Zobaczymy. I teraz właściwie będą już same sukienki, tak więc lecimy z sukienkami. Pierwsza, na którą się skusiłam, rozmiar X S, taka piękna, liliowa, dopasowana sukienka. Ona ma bardzo ładną strukturę. Zobaczymy, jak będzie leżeć, bo wiecie, takie sukienki na ogół podkreślają wszystkie mankamenty figury, więc zobaczymy. Znaczy ja już jakby o to nie dbam, natomiast po prostu kwestia tego, jak ona będzie wyglądać, jestem ciekawa. Kolejna bardzo ciekawa sukienka i ciężko będzie mi ją w tym kadrze pokazać. To jest taka ładna, biała tutaj sukieneczka. Ona ma wycięte plecy, wycięty dekolt, jest taka kremowa właściwie, nie biała. Tutaj się mi urwała ta linka. Też rozmiar S. Nie wiem, jaki to jest skład, ale zaraz sprawdzę. Poliester, poliester. No kurde, słaby ten skład. To mm. Jakby myślałam, żeby ją w ogóle zatrzymać, jeśli będzie fajnie leżeć, ale ten skład mi się tak średnio podoba. Lecimy dalej. Teraz mamy z taką satynową sukienkę, wiecie, to jest teraz bardzo modne, ale ona mi się podobała na stronie. Tutaj ma takie jakby fajne mm, na dekolcie zdobienia. Podobała mi się na stronie, ale też patrzę, że ten materiał jest taki raczej dziadowy. Nie wiem, rozmiar S, nie wiem, czy mówiłam. Zaraz sprawdzę ten materiał, ale to jestem pewna, że to jest jakiś poliester i wygląda na taki tani, wiecie, niefajny poliester. No sto procent poliester, to na sto procent, ja to, ja to chcę po prostu zobaczyć, jak w ogóle w tym będę wyglądać, ale ja na sto procent tego nie zostawię, mm, bo ona po prostu jakoś, nie wiem, może się teraz ładnie w kamerze błyszczy i może to w kamerze jeszcze wygląda ok, ale tak jakby dotykowo to wygląda tak tanio, niefajnie, nie podoba mi się. Tu jest bardzo ładna e, sukienka e, maxi z takimi pięknymi plecami i ciężko mi to będzie pokazać, bardziej to na mnie e, będzie widać. Ona ma takie jakby skrzyżowane ładne plecy w takim ładnym różowo-pudrowym kolorze i wydaje mi się, że to będzie dobra opcja na wesele ewentualnie. E, jest, jest naprawdę ładna. No te plecy po prostu robią cały efekt, natomiast nie bardzo jestem w stanie po prostu Wam to pokazać w tym kadrze. Jest też rozmiar trzydzieści sześć i jeszcze sprawdzę skład. dziewięćdziesiąt siedem procent poliester elastan. O rany, ale te składy są dramatyczne, przyznam szczerze.
Kurczę, no podobała mi się ta kiecka na stronie, ale jakby no składowo mm, średnio, nie? Jakby nie bardzo. Tutaj mamy taką dziewczęcą sukienkę w rozmiarze S, w takim trochę klimacie country. Nie wiem, jakby to ująć, coś, coś w ten deseń. Taka dziewczęca. Ja w sumie podobają mi się takie sukienki, ale ja się zawsze w nich czuję tak, kurczę, bardzo infantylnie, więc nie wiem, zobaczymy. Ładny kolor, jakby fajne te, te rękawki, tutaj ma takie też z tyłu e, gumka. No tutaj już skład mam wrażenie, że jest lepszy. osiemdziesiąt trzy procent bawełna, siedemnaście procent len. Tak więc tak, to już jest składowo ok. I to czuć od razu, że ten materiał jest taki przyjemniejszy, oddychający. Zobaczymy, jak będzie leżeć, bo w sumie nie wiem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Bardzo ładny wzór, taka delikatna jest. I ostatnią, na którą się skusiłam, to jest taka kiecucha typowo też wakacyjna, letnia, na plażę raczej, ewentualnie gdzieś na jakąś plażę mm, miejską. Rozmiar S, taki oczywiście bardzo modny ten haft angielski, ale wiecie co, chyba też jest skład jakiś badziewny, tak jak czuję. Uż, dlaczego? No dziewięćdziesiąt pięć procent poliester, więc nie myliłam się co do składu. Nie wiem, no może i to na plażę by miało zastosowanie, ale kurczę, ona nawet tak dosyć tanio wygląda, nie? Nie wiem, czy to jest cena. Nie ma ceny. Podam Wam wszystkie linki w opisie, tak więc zobaczycie sobie. No kurczę, te składy, powiem Wam szczerze, że tak średnio. Dobrze, moi drodzy, i tutaj mamy mm, garnitur y, numer jeden, zestaw numer jeden, który przyznam szczerze, że podoba mi się. Ja połączyłam ten outfit tutaj z taką braletką, z takim topem, który sobie kupiłam na Shein. Y, oczywiście, jeśli nie chcemy zbyt dużo pokazywać, to możemy sobie tutaj zapiąć, chociaż kurczę, ja patrzę, że nie wiem, czy tak, no nie, dopnę się, ale nie podoba mi się to jakby, jak to jest zapięte, ewentualnie tylko na ten jeden guzik, to, to już może być, całkiem ciekawie to wygląda. Podoba mi się ten garnitur, podoba mi się ten zestaw. Spodnie bardzo ładnie leżą. Jakby widać, że materiał też, też widać tą domieszkę lnu tutaj, widać tą domieszkę właśnie wiskozy, tak więc jakby nie mam się do czego przyczepić. Rozmiarowo też mam wrażenie, że jest ok. Tak jak jeszcze wcześniej mówiłam, to jest w rozmiarze X S, spodnie są w rozmiarze S i tutaj absolutnie nie mam się do czego przyczepić, jest true to size. Jakby nie jest mi to potrzebny, ten zestaw, ale podoba mi się, tak? Jakbym miała jakąś imprezę okolicznościową, to na pewno bym to założyła. Do tego jeszcze tutaj wzięłam takie przeźroczyste buty z Zalando, które ładnie wydłużają sylwetkę. Co jeszcze chciałabym wspomnieć, długość tych spodni może być problematyczna. Słuchajcie, ja mam metr sześćdziesiąt sześć, metr sześćdziesiąt pięć wzrostu i te spodnie są, nie są jakieś spektakularnie długie. Osobiście wolałabym, żeby były trochę dłuższe. Natomiast jeżeli macie powyżej metra siedemdziesięciu, to te spodnie mogą być trochę na Was krótkie. No chyba że weźmiecie rozmiar większy. Nie wiem, czy to jest tak, że jeżeli spodnie są rozmiar większe, to są też dłuższe. Teoretycznie powinno tak być. No natomiast wiecie, jest też dużo dziewczyn, które są wyższe ode mnie, a noszą rozmiar S, więc jakby tutaj E, ta długość nie jest zadowalająca. Ja też osobiście wolę do butów na obcasie nosić po prostu dłuższe spodnie, bo mam wrażenie, że e, jak te, jak widać tylko palce u stóp, to ta sylwetka jest tak lepiej wydłużona. Tak więc no tutaj jakbym się tylko czepiała o tą długość e, tych spodni. No do marynarki nie mam się czego e, przyczepić, ładnie wygląda. Podoba mi się ten wzór, bardzo taki letni zestaw właśnie na imprezy okolicznościowe. Myślę, że sprawdzi się świetnie. Do tego wzięłabym o taką torebunię z Zary. Zarzuciłabym sobie tutaj jakoś w ten sposób. Oczywiście rękawy nie chcą mi się podwijać, w sensie spadają mi i pewnie jakimiś gumeczkami musiałabym to sobie zrobić. O, torebka z Zary. E, bardzo ładnie tutaj koresponduje z tą, z tym topem. Tak więc ogólnie jestem na tak, jakby abstrahując od długości tych spodni, myślę, że ten zestaw bardzo mi się podoba. Dajcie w ogóle znać, co myślicie. Dobra, i tutaj macie spodenki, które bardzo ładnie podkreślają pupę, bardzo ładnie podkreślają talię, bo one są tutaj tak w talii bardzo ładnie dopasowane. No nie, spodnie są naprawdę ciekawe. Mówię, mogłyby być minimalnie dłuższe, chociaż mój partner mówi, że są ok. No i tak się prezentuje właśnie z tym topikiem, który tutaj mam.
W takim razie nie są ok.
Mało mam ciuchów w szafie, mam je zatrzymać?
Zatrzymaj.
No, więc tak się prezentują spodnie. Według mnie wszystko jest jakby okej. Ładnie, naprawdę ładnie podkreślają sylwetkę. Bardzo mi się podobają. Ten fason jest świetny. Wydaje mi się, że też do każdego typu sylwetki będą pasować i fajnie, że jest wysoki stan. Jakby ja bardzo lubię spodnie z wysokim stanem. Hmm, ja w klubie disco mogę robić wszystko. <laughs> Tak mniej więcej kojarzy mi się mm, ta stylowa. Jest bardzo mocno seventisowa. Sam zamysł mi się podoba, wykonanie i jakość już. Nie, jakby nie wiem, od czego zacząć w sumie. No. Wszystko jakby jest fajne, ale no niekoniecznie mi się <laughs> to podoba. Bluzka w rozmiarze X S jest dosyć ciasna, ale jakby no nie ukrywajmy, że ona miała być taka dosyć mocno obcisła, więc można sobie ją tutaj na przykład zapiąć. Nie wiem, ja lubię lata siedemdziesiąte, ale chyba nawet na mnie to jest too much. Tak wygląda zapięta. Mm, nie wiem, czy jakby... O nie, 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 to jakby nie będziemy w ten sposób kombinować. Tak więc tu mamy bluzkę. Mm, spodnie, one są ogromne w ogóle. To jest rozmiar S, a widzicie, ile mam tutaj luzu. E, to jest niby jakaś gumka jeszcze, to, tak więc to w ogóle nie jest rozmiar S. Jakby tutaj powiedzmy one były takie bardziej obcisłe i dopasowane, no to myślę, że to by tutaj o wiele fajniej wyglądało. No ale one są niestety po prostu ogromne. Są takie lekko rozkloszowane, ale mówię, ja bym wolała, żeby one były bardziej dopasowane. No i tutaj to, co się dzieje, to jest w ogóle jakiś dramat na brzuchu po prostu.
Jedyne, co mi się tutaj podoba, to jest ta braletka i jakby tu nie mam zastrzeżeń. Oczywiście też w sumie mogłam wziąć rozmiar X S, lepiej by się układała do mojego małego biustu i ogólnie tutaj do mnie, bo widzicie, tutaj też jest dosyć dużo luzu. Tak wydaje mi się, że po prostu fajnie by to tutaj, o, wszystko nam razem zebrało ładnie, jakby było mniejsze. Mm, więc to jest jakby jedyna opcja, która mi się podoba. No te spodnie są, jakby coś tu nie siadło, nie? Mm, z fasonem. Jakieś są po prostu, albo są za duże, albo są jakoś dziwacznie uszyte, ale raczej obstawiamy, że są za duże, bo wiecie, mogę sobie je tak o, o wiecie, teraz w ogóle byłabym, kurczę, jak Paris Hilton, nie? Tak więc e, nie, jakby podoba mi się, pomyślę nad tym jakby czy zostawić tylko tą braletkę, mm, nawet w tym rozmiarze. Kurczę, całość, miałam tą, wiecie co, ja schowałam tą metkę i ona znowu mi wylazła, czekajcie. O. I tyle, no, jakby tutaj nie siadło po prostu, jednym słowem. Nie wiem, może z, twórca, słuchajcie, projektant tego e, był na tęgim kwasie i te kolory mu tak fajnie wibrowały, nakładały się na siebie, wirowały. Jakby to jest jedyna opcja, którą mogę zrozumieć, że ktoś to stworzył będąc na kwasie i patrzył na to będąc na kwasie i wtedy miał takie wizje i w ogóle jakby...
Co chcesz? Idealny strój na plażyczkę, na palemki, drinek z parasolką.
Bardziej, bardziej mi się z festiwalem kojarzy, na przykład taki Woodstock w latach siedemdziesiątych.
Chyba gejów.
Nie, bardziej z tymi, co później mają taki szczękościsk od różnych substancji i siedzą. No, tak więc bardziej z tymi się to kojarzy. Mówię, kwasowe klimaty. Dobra. E, nie zostaje to ze mną, jeszcze przemyślę tą braletkę. Zobaczymy. Oh well. Czuję się, jakbym miała na sobie obrus. Jakbym babci wzięła, zakosiła e, kawałek obrusu i na siebie nałożyła. Albo o wiem, takie co kiedyś ludzie mieli na telewizorach, takie obrusiki właśnie w tym stylu, za komuny sobie kładli na telewizor, jak na taki ołtarzyk i, i tak się czuję, jakbym właśnie wzięła sobie taki obrusik z tego ołtarzyka i na siebie zarzuciła telewizyjnego ołtarzyka. E, tak. Słuchajcie, nie wiem, co <laughs> powiedzieć. Musiałam ubrać stanik w ogóle, bo to jest takie, wiecie, totally see-through, tak więc um, nie wiem, co nawet mam powiedzieć, powiem szczerze.
To nic nie mów, bardzo dobrze.
Bo no nie no, nie no, muszę to jakoś opisać.
Wreszcie nie będziesz nic mówiła.
Ale brak mi aż słów po prostu, żeby to opisać. Jakby co autor miał na myśli. Spodnie są w ogóle za duże.
Ja się pytam w ogóle H and M, co robicie z tymi rozmiarami, patrzcie na to.
A czepiasz się.
No czepiam się, bo wiesz, no patrz jak to tutaj wszystko się układa.
Cerata i, i się czepiasz.
Nie no, serata to nie jest, to jest obrus. Obrus, jakim kiedyś nakrywali, o, nakrywali.
Serwetka, to jest serwetka.
Serwetka! I na tym kryształy powinny stać. Serwetka i na telewizorze i na tym powinny stać kryształy. Nie no, jest jakby wygodne, no nie mogę powiedzieć, komfortowo się to nosi, to jest jakieś recycled e, cotton, czyli bawełna z odzysku, że tak powiem, <laughs> z, z obrusu serwetki. Ale kurczę, nie wiem, no, no nic to nie robi w ogóle fajnego dla figury. Ech. No i tyle, no nie wiem, co mam powiedzieć.
No jest oryginalne, czego ty chcesz od tego?
Chciałbyś, żebym tak się przy tobie ubrała?
Cały czas.
Tak? Byłbyś dumny wtedy, jakbym tak z tobą szła, tak?
Bardzo. Bardzo. Będę miał za dużo cięć.
Będziesz miał. Ale nie, jakby jest bardzo miłe, jakby, no, no bo niektóre koronki, wiecie, tak dapią te, te serwetki, obrusy, whatever. O, to jest też fajne, że mają te spodenki takie tutaj. Ej, mam siniaka. E, jak to się nazywa? Podszewkę, nie? To jest spoko, bo jeszcze jakby te spodenki były takie jak to, to w ogóle bym, kurczę, wysiadła. Kim Kardashian i zad na wierzchu. Dobra. Mm. Out. No i dobra, tu mamy tą kieckę. Jakby jest ładna, ale to jest kiecka w stylu yy, głodujcie przez cztery dni i nic nie jedzcie, yy, jeśli nie chcecie mieć widocznego waszego normalnego <laughs> ciała. Bo wiecie, ciało jest normalne, tak, to, że mamy brzuch jest normalne. Fu, no cóż, ona po prostu podkreśla nam wszystko. Jest też, mam wrażenie, dość mocno prześwitująca. Tutaj mi brzuch podkreśla, tutaj jakoś tak też dziwnie leży. Nie wiem, ja osobiście jakoś bym się tak zbyt rewelacyjnie aż w takiej kiecce nie czułam. Jakoś nie, nie, nie wiem, niespecjalnie. Mam wrażenie, że po prostu ona dobywa z naszej figury wszystko, co jest, że tak powiem, mm, niefajne. No i tyle. Mm, kolor mi się podoba, ładny. Natomiast, no nie, nie jest to kiecka, w której ja bym się po prostu czuła komfortowo i tyle. Dobrze, i tu mamy tą e, sukienkę, która nie powala materiałem, ale która bardzo mnie się podoba, znaczy składem mnie powala. Bardzo podoba mi się, jak leży. E, uważam, że ta już o wiele lepiej prezentuje się do mojej figury. Ja ją tutaj wprawdzie ubrałam bez stanika. E, nie wiem jak jakby to wyglądało ze stanikiem. Mam wrażenie, że mógłby gdzieś tutaj i tutaj wystawać. Więc raczej jest to opcja bez stanika. No i też jak macie większe piersi, to nie wiem, jakby się to pomieściło po prostu. No to jest biały kolor, jak wiecie, biały kolor jest moim ulubionym kolorem. Ona bardzo ładnie już tutaj podkreśla sylwetkę, jakby czuję się bezpiecznie, ja wiem, że mogę coś zjeść w razie czego, mm, na jakąś imprezę właśnie.
Na mieście myślę, że super. Myślę, żeby ją zostawić, bo bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba tutaj to zdobienie. Hmm. Podoba mi się długość też, bo nie jest jakaś taka spektakularnie krótka. No i tak jak mówię, ja też lubię biały kolor i bardzo mi się też te rękawki podobają. Super są te rękawki takie motylkowe, fruwające. Ładnie, ładnie to po prostu wygląda. Jakby, kurczę, no skład nie powala, ale no fason i to jak leży bardzo mi się podoba. Dajcie znać w ogóle, co myślicie. Ojejku, ta kiecka jest po prostu jakościowo dramatyczna. Nie tylko jakościowo, po prostu czuję się, jakbym miała jakiś worek na sobie. Dwa, ona jest po prostu też na mnie za duża, ja ją tutaj mas- maksymalnie ściągnęłam, ale wiecie, tak może mi tutaj coś wyskoczyć, jakby jest dość ryzykownie. Wiecie, jakby ona jeszcze była, o, tutaj tak fajnie dopasowana, obcisła. W ogóle zobaczcie, co się dzieje z tyłu, nie? Jakby, o, to tak wyglądało. No to tak, wtedy to by fajnie miało ręce i nogi, ale no to tak nie wygląda. Poza tym widzę już też chyba jest dość mocno prześwitująca. Ona tutaj tak jakoś dziwnie opada, dziwnie się układa. Uff, dramat. Ej, po prostu taka szmata, słuchajcie, nie wiem, jakbym z bazarku normalnie coś, nie wiem, za pięć złotych kupiła. Serio po prostu. W ogóle co, jak to z tyłu paskudnie wygląda, nie? Jakby wiem, że ona jest na mnie duża. I faktycznie może jakby to, nawet nie wiem, jakby to... Bo ona powinna jakaś taka być obcisła, nie? A, a ona się tak tutaj dziwnie rozkloszowuje. Uff, błyszczy się ładnie i to jest chyba to, jakby podoba mi się ten detal. Jak, jakby tutaj góra nie jest spoko, jakby to miała być tylko bluzka, to uważam, żeby to ładnie wyglądało, natomiast no tutaj ten dół coś, coś spaprali, nie? Jakby nie wiem, ten kurczę, nie wiem, jakby ktoś jakiś kołek po prostu odrysował. Uff, no nie podoba mi się, nie podoba mi się, w ogóle nie podkreśla tutaj, wiecie, jest też luźno. Tutaj jest jakaś taka luźna, jakby nie kumam zamysłu tej sukienki, bo pff, jakby była cała obcisła, mogłoby to ciekawe wyglądać. Tutaj w ogóle, nie wiem, mogłabym zmieścić trzy, kurczę, e, trzy pizze, nie wiem, więc e, jakby what's going on? Nie wiem, nie wiem, serio, po prostu jest przedziwna i zdecydowanie to ze mną nie zostaje. Dobra, i tu mamy kolejną e, sukienkę, która myślałam, że będzie fajna na wesele, ale nie będzie. Bo jak się tak obrócę, to mam wrażenie, że mi cały biust tutaj wyskoczy. Ona jest po prostu albo za duża, albo źle skrojona, ale wiecie, ja mam tutaj tak po prostu <laughs> mega luźno, więc tak się będę tutaj trzymać. Co mi się w niej bardzo podoba, to są plecy. Są po prostu piękne. No, ślicznie to wygląda. Nie wiem, być może musiałabym mieć mniejszy rozmiar, bo jak widzicie, ja tutaj też mam dosyć dużo jeszcze luzu yy, i jakby tutaj po prostu, żeby to jakoś w miarę fajnie wyglądało. Yy, też nie podoba mi się ten dół. Jakoś uważam, że on też jakoś tak zbyt dobrze nie wygląda. Nie wiem, kurczę. Prześwituje strasznie, też podkreśla trochę brzuch. I też ten materiał jest taki, powiem wam szczerze, badziewny. Patrzcie, ja, widzi, ja, ja widzę po prostu całe tutaj swoje gacie, nie? Więc Mm, masakra. No, tak więc nie wiem. I tutaj w ogóle jest strasznie dużo tego materiału. Uff. No nie, po prostu, po prostu nie. Ale te plecy są piękne, tak. To trzeba przyznać, że jakby ta kiecka miała inny fason i te plecy tutaj, no to to jest piękne. To naprawdę bardzo ładnie wygląda, natomiast sama w sobie kiecka zupełnie mi się nie podoba. Dobrze, i tutaj mamy tą taką bardzo dziewczęcą propozycję. Nie ukrywam, że mi się podoba ta sukienka. Yy, czuć, że ten materiał jest fajny, czuć, że to jest bawełna z wiskozą. Podoba mi się fason. Długość jest bardzo fajna, ona jest w ogóle taka sztywna. Wiecie co, ja bym nawet pokusiła się, żeby ubrać ją na jakieś takie wesele w ogrodzie na przykład. Yy, w plenerze po prostu uważam, że super by się to sprawdziło. Taka koktajlowa jest sukienka, tak mi się kojarzy. Bardzo mi się te rękawy podobają. Tutaj sobie możemy zebrać w biuście w razie czego, żeby sobie tutaj podkreślić albo sobie ten dekolt mniejszy zrobić. Yy, fason jest naprawdę ciekawy, zresztą wiecie, mi też jest dobrze w takich rozkloszowanych fasonach. Yy, jakby no nie mam się do czego przyczepić, jest ładna. Tutaj bardzo ładnie właśnie też podkreśla pupę, bardzo ładne plecy. Yy, też, też ten dekolt ciekawie wygląda, więc powiem Wam szczerze, że kurczę, nie wiem, myślę, żeby <laughs> mam już tyle sukienek, że jakby nie potrzebuję, żeby jej zostawiać. Yy, natomiast no podoba mi się i fajnie, że ona tutaj tak, tak leży jak w takiej lalki, nie? Że jest taka... Chociaż wiecie co, mam wrażenie, że chyba nawet taka <laughs> byłaby fajniejsza, kurczę, jakby była obcisła i tutaj z tym fasonem. Mm, ale jakby jest, jest ciekawa, no i ten materiał w końcu też jest jakiś taki w miarę fajny, tak więc jakby tutaj nie mam przeciwwskazań, nie wiem, nie wiem, czy ja zostawię, po prostu mam dużo sukienek i nie mam pojęcia, gdzie ja bym to miała ewentualnie nosić, yy, ale jakby jest bardzo ładna. Dobrze, i mamy tutaj ostatnią sukienkę. Jakby jeśli chodzi o to, jak ona leży, nie mam się do czego przyczepić, bardzo ładny fason, podoba mi się, jak wygląda. No natomiast no, ten materiał po prostu jest straszny i, i no, no nie mam ochoty mieć czegoś po prostu tak strasznie sztucznego. Fason ma bardzo ładny, bardzo fajnie leży, podoba mi się. Jest taka bardzo letnia, właśnie jakbym gdzieś pojechała na wakacje, e, co do sandałów, po prostu bym ją non-topper nosiła, ale po prostu bym się w niej ugotowała, więc nie wiem, czy bym ją chciała nosić na e, zwiedzanie na przykład ciepłych krajów, bo jednak no, komfort jest ważny. Fakt faktem ona jest przewiewna, w sensie, bo odsłania dużo ciała i to jest super, jeśli chodzi o ciepłą pogodę, ale też wolałabym, żeby to był oddychający materiał, a nie żebym się, wiecie, kisiła jak Han Solo. No, tak więc nie, nie zostaje ze mną. Bardzo ładne plecy, bardzo ładnie tutaj to jest wycięte. Tutaj bardzo ładnie podoba mi się, jak podkreśla biust, klatkę piersiową, whatever. Jakby spokojnie, tutaj nawet też tak jest bezpiecznie z boku, bo mamy pewność, że nic nam tutaj nie wypadnie, więc no jest, fason jest super yy, i, i tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń, natomiast yy, No ten materiał po prostu jakoś nie przemawia, mimo że jest naprawdę taka bardzo, bardzo delikatna, a też mam wrażenie, że chyba prześwituje jednak, więc no kurczę, nie wiem, no taka plażowa, wiecie, ale też wolałabym, żeby to był lepszy skład i zdecydowanie, jeżeli ona miałaby taki fason i byłaby na przykład z bawełny, to ja bym się nie zastanawiała i po prostu bym tą sukieneczkę sobie w tym momencie zostawia, zostawiła, ale nie zostawię jej, gdyż po prostu składowo nie powala. Nie potrzebuję kolejnej takiej szmatki po prostu, wiecie, sztucznej.
Wśród szmat.
Sztucz co?
Sztućców.
Co jeszcze sztućce? Sztućce, sztućce, sztućcu.
Sztu, sztućco. Sztuć...
Jesteś sztućcem.
Co?
Co?
Co? Dobra, jedziemy.
Moi drodzy, w tym filmie to już wszystko. Dajcie znać, która stylizacja Wam się najbardziej podobała. Przyznam szczerze, że jakoś ten haul zakupowy mnie nie zachwycił. Troszkę te składy są takie średnie w moim odczuciu. Jakby no... Na stronie wszystko wyglądało pięknie, natomiast no, na sylwetce to już się tak dobrze nie prezentuje. No i niestety no, te składy są po prostu tragiczne, jakby prawdopodobnie odeślę całość zamówienia. Nie wiem, dajcie znać po prostu, co ewentualnie byście zostawili, jeśli coś w ogóle. Piszcie, jakie macie plany na wakacje, co będziecie robić. Jak wcześniej wspominałam, moje plany wakacyjne legły w gruzach. Raz, że mam inną inwestycję, a dwa też zmieniłam właśnie pracę. Będę już musiała jeździć do biura, w związku z czym na pewno nagram Wam takie stylizacje biurowe. No i co? Zapraszam w takim razie do następnego filmu. Trzymajcie się ciepło, buziaki. Hej!